Co podać, stary?
Poproszę drinka za jednego dolara.
Ale wiesz, że dziś jest wieczór pań. Twój drink będzie kosztował dwa dolary.
No ale plakat mówi, że drinki są po dolarze.
Tylko dla kobiet, Steve.
No właśnie, a ja jestem kobietą.
Haha, <laughs> naprawdę musisz chcieć tego drinka.
Mówię poważnie, jestem kobietą. Mam waginę.
Nie, nie masz.
Mam.
Proszę cię.
Mówię poważnie.
Nie, nie.
Tak, tak właśnie.
A skąd mam wiedzieć, że mówisz prawdę?
Możesz sprawdzić.
Co? Nie, nie zrobię tego.
No dalej, spodoba ci się.
Wybacz, ale nie jestem gejem.
Dotknij mojej cipki.
Słuchaj, naprawdę nie chcę.
Śmiało, nikomu nie powiem. Zrób to dla siebie.
Aaaa!
Ha! Dotknąłeś mojego kutasa za dolara. <laughs>